Hej wszystkim, dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem, zwykłym, luźnym vlogiem. Wybieram się dzisiaj do Avenidy, będę szukać jakichś fajnych rzeczy już, żeby zabrać się za makijaże halloweenowe. Jak na razie farbki mam, potrzebowałabym sztuczną krew i jakieś takie fikuśne rzeczy na głowę, czy rekwizyty, żeby móc coś potrzymać. Także ogólnie zobaczę, co ciekawego jest w sklepach. Wydaje mi się, że najlepsze rzeczy mogą być w Dealz, w Pepco i w Action. Także zabieram Was ze sobą i ruszamy.
Jestem aktualnie w TK Maxie, ale nie wiem, czy tu coś znajdę takiego halloweenowego. Więc rozglądam się, patrzę, ale wątpię. Jestem już w domu i pokażę Wam, co ciekawego kupiłam do tych charakteryzacji. Zaczynając, mam taką jakby papierową czaszkę i ona się tutaj zapala. Ale to, że tam ona się zapala, to już mniejsza, ale <laughs> fajnie to całkiem wygląda. Do jakiegoś takiego mrocznego makijażu na pewno mi się przyda. Tutaj mam takie na uszy, to są chyba skrzydła nietoperza, plus tu jeszcze uszy. I ogólnie to kosztowało 5 zł, to kosztowało 5 zł. Tutaj mamy uszy również, takie wszystko zakładane. Tutaj można w sumie to wykorzystać do wielu charakteryzacji, także z tym jeszcze będę myśleć co i jak, ale wszystko ogólnie fajnie to wygląda. I tutaj mam taką typową halloweenową dynię, takie nauszniki z dyni, także na pewno też do jakiegoś makijażu na lajcie się wykorzysta. Tutaj mam ogólnie sztuczną krew i powiem Wam, że dużo było tych rzeczy makijażowych. Tylko ja wolałam wziąć dwa opakowania sztucznej krwi, przez to, że ta sztuczna krew jest bardzo leista i tutaj no dużo się jej zmarnuje przy jednym makijażu. A farbki jak na razie mam, także więcej nie potrzebuję. Na razie będę działać z tym, co mam. Świecznik, tutaj jak widzicie jest dziurka, wkłada się świeczkę. Oczywiście ja to wykorzystam do zdjęcia, tak jak właśnie wydaje mi się, że można będzie to połączyć z tym, ale też wydaje mi się jako zwykła ozdoba w domu. Także wsadzę sobie świeczkę i taki mały akcent halloweenowy będzie. Także wszystko kosztowało po piątce, także za dużo na te rzeczy nie wydałam. Jakbym jeszcze coś potrzebowała, to sobie najwyżej dokupię, bo naprawdę rzeczy w Dealz było sporo. I ogólnie, jeśli też jesteście zainteresowani robieniem makijaży na Halloween, to polecam farbki, te, które były w Dealz. Ja już mam tutaj te z zeszłego roku, a te kupiłam w zwykłym papierniczym i na razie będę kombinować z różnymi rzeczami, także zobaczymy, co z tym wyjdzie. Oprócz tego ostatnio też nabyłam, a to zaraz Wam pokażę, paletę korektorów z Revolution Pro. I co ja Wam powiem ciekawego na ten temat, że co mi się tutaj podoba, macie całą gamę odcieni, zaczynając od białego, takiego ciemnego brązu i macie różowe odcienie, takie ciemniejsze, no po prostu moim zdaniem idealnie, jeśli chodzi o same korektory, idealnie właśnie jeśli chodzi o jakieś malunki na twarzy, bo tutaj w sumie możecie się wtopić w każdy odcień, poza tym jakaś taka iluzja, że tu jaśniejsze, tu ciemniejsze. Moim zdaniem tą paletą można dużo rzeczy fajnych wypracować. Poza tym te korektory są takie Bardzo mokre, więc idealnie jak farbka praktycznie. Także mega jestem nastawiona pozytywnie na ten produkt i będę testować. Poza tym tutaj Wam daję trochę jakby inspiracji makijażowych, jeśli chodzi o makijaż halloweenowy. Wystarczy wpisać na Pinterestie Halloween makeup, Halloween makeup look, cokolwiek związanego z Halloween. Naprawdę Wam wyskakuje tyle inspiracji. Naprawdę, jeśli jesteście zainteresowani, chcecie się zagłębić w ten temat, to polecam też szukać na Pinterestie, nie tylko na Instagramie, bo na Pinterestie, na przykład jak macie podobne zdjęcie, to możecie zjechać w górę i sprawdzić wiele różnych wykonań, że nie musicie się inspirować tylko i wyłącznie jednym zdjęciem, tylko możecie zobaczyć wiele podobnych, co w sumie na Instagramie tego nie ma, że macie jedno zdjęcie i macie jakieś wyszukiwania podobne, a na Pinterestie to jest, także zdecydowanie polecam, jeśli o to chodzi. Mega pyszny sposób. Tutaj mam sos sałatkowy styl grecki. Może być zwykły ten taki koprykowo-ziołowy. Taki zazwyczaj używam, to nie jest jakiś tam zamiennik. I dodałam oleju z smażenia. I po prostu jak to wymieszam, to jest tak idealny sos. Oczywiście nie daję go za dużo, bo to jest sam tłuszcz. Ale naprawdę daje mega smaku. Jakaś tam nie oliwa z oliwek i w ogóle, tylko faktycznie ten tłuszczyk, którym smażyłam kurczaka. Naprawdę jest kozacki wtedy sos. I tak się prezentuje moja gotowa kolacja. Mamy tutaj kurczaka, miks sałat, pomidor, czerwona cebula i pieczarki. I oczywiście herbatka z cytrynką i miodem na lepszą odporność. I to tyle.